Mam strasznie dziwny kształt głowy. Tak jakbym miał prawą stronę taką krzywą, zjechaną. Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale Wypędzić Raka. Jak widzicie, zaczęły wypadać mi włosy, tak jak mówiłem ostatnio. Zgoliłem się na zero, żeby uniknąć obudzenia się obok włosów, tak jak mi mówili w szpitalu, że może się tak wydarzyć, że pewnego dnia, znaczy, że położę się spać z włosami, a obudzę się bez. I tak sobie pomyślałem, że chyba lepiej będzie jednak, jeśli po prostu je zgolę, nie? Także wyglądam trochę dzisiaj jak pato, pato, patus, <laughs> ale i mam koszulkę Moro, taką odpowiednią właśnie ubrałem. Także dzisiaj będzie generalnie odcinek bardzo agresywny o sytuacji onkologii w kraju naszym pięknym i o tym, co się aktualnie dzieje. Czołówka. Tak więc tak, słuchajcie, sytuacja jest taka, że jest sobota, 29 maja i od wczoraj powinienem być w szpitalu i dostać drugą dawkę chemii, drugi cykl chemii. Niestety nie dostałem telefonu ze szpitala, aby się zgłosić na wymaz, a potem na przyjęcie na oddział, gdyż iż ponieważ, że tak powiem, nie ma miejsc. I pomijam już fakt, że jest to kolejne czekanie, którego nienawidzę i którego było bardzo dużo w ostatnim czasie, dlatego tak znienawidziłem to czekanie. Wyszukałem sobie definicję czekania w słowniku PWN języka polskiego. Co znaczy czekać? I tutaj piszą tak: spodziewać się z pewnym napięciem uczuciowym, że coś nastąpi. Tak, z pewnym napięciem uczuciowym. To jest właśnie to, co zapewne to jest to ta nerwowość przy czekaniu, która jest cholernie niemiła, tym bardziej, że jest się w trakcie leczenia i chce się wyleczyć. Jest jakby postawiony cel, że chce się wyleczyć i czekanie w tym momencie na kolejną dawkę lekarstwa w jakimś sensie, pomimo tego, że chemia nas niszczy, tak? Niszczy nasz organizm, ale no jednocześnie pomaga, leczy nowotwór w jakimś stopniu, no nas po prostu irytuje, bo chcemy to leczenie otrzymać.
I teraz a propos sytuacji onkologicznej u nas w kraju. Znalazłem tutaj artykuł w internecie, zresztą tych artykułów ostatnio było bardzo sporo. W ostatnim czasie jest nieprawdopodobna fala nowotworów. Po prostu jest bardzo dużo diagnoz stawianych. Tutaj jest taka statystyka, że w ubiegłym roku rozpoznano 20% mniej nowotworów, alarmują onkolodzy. Pacjenci chorowali, ale nie zgłaszali się do lekarzy z obawy przed COVID-19. Lekarze ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie zakładają, że w tym roku będzie o 40% więcej diagnoz nowotworów niż w roku ubiegłym. I to jest właśnie całe clue naszej pandemii, tego co się działo przez ostatni rok. Ludzie właśnie bali się zgłaszać do lekarza, znaczy bali się zgłaszać, z obawy przed zakażeniem się wirusem. Teraz mamy falę zachorowań przez zaniedbanie, że ludzie zaniedbali swoje zdrowie przez to, że się obawiali w szpitalu czy w przychodni zarazić COVID-em. Teraz przez to mamy masę po prostu różnych chorób, falę różnych chorób przez zaniedbania ludzi, właśnie przez to, że nie dbali o swoje zdrowie. Myślę, że duży wpływ ma również to, że byliśmy po prostu od siebie odizolowani, więc oprócz chorób psychicznych, których też jest ogromna fala przez pandemię, depresji i tak uzależnień od narkotyków, od alkoholu, wpłynęło też to również na zdrowie fizyczne, ponieważ mieliśmy mniej ruchu i tak dalej, i tak dalej. I to jest straszne i w tym momencie tak naprawdę, kiedy ta pandemia już zaczyna przycichać, tak, już jest coraz mniej zachorowań na COVID, według mnie i myślę, że według wielu osób powinno się na oddziałach, które najbardziej tego potrzebują w szpitalach, zwiększyć liczbę łóżek, w tym właśnie łóżek onkologicznych, ponieważ to leczenie jest naprawdę istotne. Ja nie mówię, że inne leczenia są nieistotne, ale na pewno harmonogram leczenia onkologicznego jest istotny i zaniedbanie takiego harmonogramu, zaniedbanie takiego leczenia może wiązać się ze śmiercią, z pogorszeniem stanu pacjenta, a w konsekwencji śmiercią pacjenta. Więc to jest naprawdę teraz ciężki okres i ciężkie wyzwanie przed medycyną, przed lekarzami, przed szpitalami. Ja naprawdę im nie zazdroszczę, bo wiem, że lekarze chcieliby pomóc wszystkim, tak? I żeby nie było żadnych opóźnień. I naprawdę im współczuję tej sytuacji, bo domyślam się, że Ludzie może, którzy naprawdę też mają jakieś złośliwe nowotwory albo są przy końcówce już swojego leczenia, gdzie naprawdę wymagana jest ta stała opieka, żeby ten harmonogram leczenia był bardzo ściśle przestrzegany i oni w tym momencie nie mogą dostać tego leczenia. Ja sobie wyobrażam, w jaką wielką frustrację, w jaką złość wpadają ci ludzie i ta złość no wylewa się na lekarzach, na pielęgniarkach, tak, na ludziach bezpośrednio, na pierwszej linii frontu medycznego tak naprawdę. Ja współczuję tym ludziom, współczuję ludziom, którzy właśnie nie mogą dostać leczenia, ponieważ nie ma dla nich miejsca w szpitalu i mnie to troszeczkę w tym momencie też dotyka, aczkolwiek mój harmonogram prawdopodobnie nie musi być tak ściśle super przestrzegany i kilka dni nie zrobi różnicy. W szpitalu powiedzieli mi, że maksymalnie w ciągu tygodnia powinienem zostać przyjęty na oddział i mam nadzieję, że tak będzie i mam nadzieję, że kilka dni nie zrobi różnicy w moim leczeniu, aczkolwiek też jakby sam jestem trochę poddenerwowany. No chciałbym po prostu, żeby to leczenie przebiegało tak jak powinno, zgodnie z harmonogramem, także jest to na pewno ciężka sytuacja generalnie. Możemy się spodziewać, tutaj piszą też w tym artykule, że w tym roku przewidują o 40% więcej diagnoz nowotworów. Tych nowotworów będzie po prostu więcej, znaczy nie, że nagle pojawia się więcej, że jest jakaś, coś się wydarzyło, że coś krąży w powietrzu, <laughs> że jest więcej zachorowań, tylko właśnie przez to, że przez ostatni rok ludzie po prostu nie zgłaszali się do lekarzy, nie badali się tak regularnie jak wcześniej, więc wykrywanie tych nowotworów też było niższe, dlatego w tym roku będzie o wiele, wiele wyższe. I to tyle. Ja czekam na telefon ze szpitala, na swoją kolejną wizytę, swój kolejny pobyt w szpitalu, kolejną chemię. Wszystkim, którzy czekają, również tak jak ja, życzę cierpliwości i sobie życzę cierpliwości i życzę oczywiście wszystkim, żeby leczenie każdego się udało i żebyście nie musieli się denerwować. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zawsze możecie mnie śledzić na Facebooku i na Instagramie. Zapraszam do polubienia tych stron, do śledzenia mnie. Zostaw łapkę w górę, jeśli się podobało. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie. Cześć!